Jakie masz najbliższe plany związane ze swoją karierą muzyczną, aktorską?
No, cały czas promuję swój, swój, swój teledysk. Oprócz tego zaczynam nagrywać materiał w języku polskim. Zobaczymy, co z tego będzie. Na razie jestem w studiu, w studiu eksperymentuję i jest to cały czas dla mnie coś nowego, śpiewanie w języku polskim, bo niewiele tego robiłam w naszym ojczystym języku. Um, oprócz tego mam plany związane bardziej z tą stroną, od której mnie mniej znacie, czyli, czyli od strony aktorskiej. Nostryfikuję swój dyplom, ponieważ mam tytuł licencjacki po, po czterech latach studiów ze Stanów i, i podejmuję się teraz obronienia <laughs> magistra na, na P W S T, jeżeli wszystko się uda z panią dziekan uzgodnić i jeżeli to, ten cały proces wyjdzie pomyślnie. Oprócz tego złożyłam papiery jeszcze na jedną <laughs> uczelnię, na kierunek media, kultura i komunikacja społeczna.